Cześć! Ci, co pod filmami z zwykłymi autami piszą, że no kto by chciał oglądać takie nudy, dzisiaj raczej nie będą mieli powodów do narzekań, bo dzisiejsze auto jest bardzo rzadkie, nienagannie utrzymane, no i całkowicie zgodne z winem. A zresztą do tego opowieść Pawła całkiem się klei i w sumie cieszę się, że postanowił e, zaprezentować tego białego kruka. E, natomiast co do tych komentarzy, no moje założenie zawsze było takie, że ja nie odlatuję z autami, wiecie, w samo premium i same rarytasy, tylko pokazuję jakby cały przekrój. I tak już pozostanie. Zapraszam.
Cześć, mam na imię Paweł, jestem z Warszawy. E, Dzisiaj przyjechałem Wam pokazać e, swoje auto, jakim jest Mercedes C L K trzysta pięćdziesiąt w dość niespotykanej wersji Evolution A M G. E, Pomysł samochodu wziął się już dawno, kiedy zacząłem się intereso-, interesować troszkę bardziej sportowymi samochodami i szukałem czegoś fajnego, co jednocześnie będzie w miarę wygodne, ale i w miarę praktyczne na co dzień. E, Stąd też wybór padł na Mercedesa. Moja historia z tym autem ciągnie się od stycznia tego roku. E, kupiłem je dopiero, tak naprawdę, aczkolwiek cała historia z C L K ma już półtorej roku. Od półtorej roku szukałem egzempl-, egzemplarza wręcz idealnego, e, gdyż miałem sprecyzowane, co chcę. To auto było na sprzedaż w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Bardzo chciałem je wtedy kupić, aczkolwiek z różnych przyczyn nie mogłem. Odkupiłem to auto od niego w styczniu. Jest to przykład tego, że warto pojechać po auto nawet na drugi koniec Polski, ryzykując jednak te kilkaset złotych na paliwo, e, gdyż możemy trafić na bardzo ciekawy egzemplarz. E, to jest tego przykład. Auto jest z przebiegiem, e, aktualnie dwustu dwudziestu czterech, e, tysięcy kilometrów. Kupiłem je z przebiegiem dwustu siedemnastu tysięcy kilometrów, także od stycznia teraz do kwietnia troszkę tych kilometrów zrobiłem jednak, więc myślę, że mogę troszkę więcej powiedzieć, e, o tym samochodzie. Auto wcześniej było w rękach jednego właściciela przez, e, około dziesięć lat. Od dwa tysiące dwunastego roku jest ono w Polsce, bo jest to salon niemiecki. E, poprzedni właściciel sprowadził je dla siebie i tak jak wspomniałem, e, wcześniej, Wojtek odkupił je od, e, tamtego człowieka, ja, go, ja je odkupiłem teraz w styczniu. Auto moim zdaniem wygląda na dwieście dwadzieścia tysięcy przebiegu, e, i tak auto z takim przebiegiem powinno wyglądać. E, nie jest zniszczone, nie jest wybite, przede wszystkim jest zadbane. E, jest to charakterystyczne dla tego typu aut, czyli myślę, że mogę powiedzieć typ Gran Turismo, e, czyli coupé, które jest wygodne, jednocześnie ekonomiczne w trasie, no i wygląda zjawiskowo. Wcześniej przez prawie dwa lata jeździłem Fordem Focusem drugiej generacji poliftowym z benzynowym silnikiem jeden osiem, także jest to ogromny przeskok, jeśli chodzi o klasę i o typ pojazdu, bo z hatchbacka czterodrzwiowego przesiadłem się do dwudrzwiowego coupé, które jednocześnie jest praktyczne, bo mimo że mamy auto o nadwoziu dwudrzwiowym, mamy bardzo duży bagażnik oraz, co ważne, rozkładaną tylną kanapę, dzięki czemu po złożeniu tej kanapy, e, przestrzeń załadunkowa nam się bardzo powiększa I chociażby wejdzie tam snowboard, czy zrobimy tym małą przeprowadzkę. Także jeśli ktoś mówi, że coupé jest totalnie niepraktyczne, do niczego się nadaje, znaczy, że nigdy takim samochodem nie jeździł, bądź nigdy takiego samochodu nie miał. Jeśli chodzi o nadwozie, charakterystyczne dla pakietu A M G, e, jest kilka kwestii. Mamy przedni zderzak A M G, progi A M G oraz tylny zderzak A M G i końcówki wydechu oraz lotkę na tylnej klapie. Jeśli chodzi o pakiet Evolution, różni się tutaj to tym z zewnątrz, że widać większe tarcze hamulcowe o rozmiarze trzysta czterdzieści pięć oraz większe zaciski. Mamy też felgi, które są oryginalne na tym samochodzie, tak jak on wyjechał z fabryki, tak teraz tutaj stoi, co jest dla mnie bardzo ważne, bo to był właściwie taki, to była taka kwestia, która decydowała, że to auto będzie dobre, bo pojechaliśmy po nie, tak jak wspomniałem, prawie pięćset kilometrów, no i jak wróci, zawsze będzie dobre. Jeśli coś ma się zepsuć, to zepsuje się po drodze. Dojechał bezproblemowo autostradą. E, jeździ po Warszawie znowu, e, jeśli chodzi o to. Auto też, co ciekawe, jeździło po Warszawie do tego października zeszłego roku. E, także pewnie jeżeli poprzedni właściciel nas ogląda, to serdecznie pozdrawiamy, bo auto jest utrzymane w stanie perfekcyjnym i jest w dobrych rękach. Prezentowane auto pochodzi z czasów, gdzie oznaczenie modelu jeszcze oznaczało pojemność silnika. Mamy tutaj jednostkę o pojemności trzy i pół litra o oznaczeniu M dwieście siedemdziesiąt dwa. E, Jest to silnik benzynowy w układzie V sześć. Silniki M dwieście siedemdziesiąt dwa są to silniki z nowej generacji V sześć Mercedesa. E, Mamy tutaj zmienne fazy rozrządu oraz pośredni wtrysk benzyny. Co ciekawe, w silnikach M sto dwanaście, tych starszych, mieliśmy pomiar oleju elektroniczny. Sprawdzaliśmy go przez zegary. Tutaj, co ciekawe, Mercedes zastosował bagnet. Musieli stwierdzić, że jednak czujnik nie jest zbyt dobry i klasyczne rozwiązanie będzie najlepsze. Mamy tutaj dwieście siedemdziesiąt dwa konie oraz trzysta pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego dostępnego od dwóch tysięcy czterystu obrotów do około sześciu tysięcy, czyli praktycznie do samego końca. E, Jeśli chodzi o spalanie, co ciekawe, ktoś może powiedzieć, duży silnik dużo pali. No nie do końca. Nasza V sześć połączona z siedmiobiegową skrzynią biegów e, w mieście jest w stanie spalić nawet dziesięć i pół litra benzyny, jedenaście, a przy bardziej dynamicznej jeździe dwanaście i pół do trzynastu litrów i są to wartości naprawdę osiągalne. E, Biorąc pod uwagę, że silniki dwa zero turbo palą tyle samo, uważam, że jest to auto ekonomiczne. E, Na trasie, e, dzięki naszej siedmiobiegowej skrzyni biegów, mamy spalanie naprawdę niskie, z jedną cyfrą z przodu. E, Najmniej udało mi się osiągnąć siedem dziewięć litra.
Tak, siedem dziewięć litra. E, jadąc przepisowo sto piętnaście sto dwadzieścia kilometrów na godzinę na tempomacie, e, po trasie S osiem w stronę Białegostoku. Prawdopodobnie jechałem z wiatrem, bo przy innych okazjach, kiedy tam jeździłem po tej trasie, bądź po innych, te spalanie oscylowało w granicach osiem i pół, osiem osiem litra i jest to powtarzalny wynik. siedem dziewięć było wyjątkiem, ale wiadomo, zdarza się, p-, pogoda sprzyjała, wiatr sprzyjał, da się.
Każdy by chciał, żeby mu prawie trzystukonne auto paliło co najwyżej dziesięć litrów i jak ten przykład pokazuje, to jest możliwe, tylko trzeba odpowiednio poszukać. Możliwe jest też tanie ubezpieczenie V sześć na przykład i tu też daleko szukać nie trzeba. Wchodzimy na mubi kropka pl łamane przez Zachar, wpisujemy dane swojego samochodu i otrzymujemy listę najlepszych rynkowych ofert. E, następnie możemy jeszcze odjąć sto pięćdziesiąt złotych cashback, no i robi się naprawdę tanio. E, dlatego auto na przykład wyszło mi tylko czterysta dwadzieścia osiem złotych na rok za A C i Assistance. Link znajdziecie w opisie. Zapraszam serdecznie i nie przepłacaj za ubezpieczenie nie tylko dla V sześć.
Silniki M dwieście siedemdziesiąt dwa Mercedes stosował już od dwa tysiące czwartego roku w modelu C L S i przez ten samochód właśnie, przez pierwsze wersje tych silników, niestety, ale zyskały one miano bardzo awaryjnych i niedopracowanych. E, w pierwszych wersjach, e, silnikowych były tam problemy z rozrządem. Kto zna temat Mercedesów i troszeczkę jest to zagłębiony, wie, że w pierwszych wersjach tego silnika wycierał się wałek rozrządu. E, przez to cały, cały rozrząd był do wymiany. Koszt takiego rozrządu oscyluje w granicach ośmiu, dziesięciu nawet tysięcy złotych. E, no i tutaj co ważne, niestety przez ten silnik, przez ten samochód, ten pierwszy, e, jest opinia o tych silnikach jaka jest. Niezbyt dobra, ludzie się boją. I co ważne, mniej więcej od połowy dwa tysiące szóstego roku możemy spotkać już silniki z wyeliminowaną wadą rozrządu i tutaj trzeba weryfikować numer silnika. Kiedy sprawdzamy auto po winie, będzie numer silnika bądź w sys-, w komputerze, w trybie serwisowym da się go wyciągnąć. Sprawdzamy to i wtedy wiemy, że auto jest już z tych wersji po poprawkach i jeśli chodzi o ten rozrząd, naprawdę nie będzie najmniejszych problemów. Tutaj właśnie jest taki silnik, jest to dwa tysiące siódmy rok, także tutaj mamy już wersję poprawioną. W aucie mamy fabryczny układ wydechowy A M G, co też prawdopodobnie wchodzi w skład tego pakietu Evolution. Nic tutaj nie było przerabiane, jest to pełna seria, pełen oryginał i naprawdę cieszy ucho. Przechodząc do tyłu auta, widzimy dalszą część pakietu A M G oraz dwie duże końcówki układu wydechowego. A teraz pokażę Wam bagażnik, gdyż jest naprawdę duży. E, jest to wersja, w której, e, bagażnik otwiera się z pilota, także klikamy na pilocie otwarcie bagażnika, on nam się otwiera i widać, że jest naprawdę duży. Co ciekawe, teraz kilka ciekawostek, o których wcześniej nie wspomniałem. Mówiłem, że poprzedni właściciel auto miał lat dziesięć i było w pedantycznym stanie. To prawda i co po zakupie znalazłem, to naprawdę się ucieszyłem z tego.
Mamy tutaj oryginalną pianownicę Mercedesa do skór, także właściciel widać, że dbał o samochód. I musiał być on dużym fanatykiem marki, gdyż nawet pokrowiec na litr oleju mamy oryginalny z A S O, a w środku oczywiście fabryczny olej. Mamy tutaj wersję z pełnym kołem zapasowym, podnośnikiem oraz jakimiś tam narzędziami. E, tutaj mamy oczywiście trójkątek, to w niemieckich samochodach wszystko jest pod klapą. E, I tutaj są dwie takie dźwignie, które otwierają nam resztę bagażnika, że tak powiem. Składamy oparcia foteli i dzięki temu bagażnik robi się naprawdę duży i nie ma problemu, żeby przewieźć duży przedmiot, czy chociażby deskę snowboardową, czy zrobić małą przeprowadzkę. Przechodząc do wnętrza, e, mamy auto takie, jakie dokładnie chciałem, czyli z jasnym wnętrzem, e, właściwie w pełnym wyposażeniu. Brakuje nam między innymi wentylowanych foteli, aczkolwiek jest to rzecz, której może dla mnie nie być i nie jest to dla mnie problem. E, mamy za to całą resztę rzeczy. W lusterku wstecznym mamy światełko ambientowe. Wieczorem daje to naprawdę bardzo fajny efekt. Nie pokażemy Wam tego niestety teraz, ponieważ jest środek dnia. E, dalej, jeśli chodzi o wyposażenie, mamy cup holder, który jest dokładnie w tym miejscu. Jeśli chodzi o niego, temat rzeka. Bardzo często był łamany, ciężko znaleźć egzemplarz z działającym cup holderem. Jest on bardzo drogi na rynku wtórnym przez to. W aucie mamy komanda oraz moduł Bluetooth oryginalny. Możemy włączyć sobie telefon do rozmów. Jest to bardzo ciekawe. E, numery możemy wybierać zarówno przez komanda, jak i kontakty możemy wybierać przez menu w zegarach, e, korzystając z przycisków na kierownicy. Jeśli chodzi dalej o wyposażenie, mamy tutaj e, ułatwianie wsiadania. Po włożeniu kluczyka do stacyjki, przekręceniu go, kierownica nam się opuszcza oraz wysuwają się pasy bezpieczeństwa przez podajniki. Jest to bardzo wygodne z tego względu, że mamy bardzo długie drzwi i ten pas jest daleko i musielibyśmy po niego szarpać daleko, wyciągać tą rękę, a przyjeżdża sam. Miłośnicy Mercedesów dokładnie wiedzą, że jest to stosowane już od dawien dawna w modelu W sto dwadzieścia cztery, jak i jeszcze starszych S-klasach. Auto, jak wspomniałem, jest wyposażone w kierownicę A M G typową. Występuje identyczna w modelu E sześćdziesiąt trzy, jak i C L K sześćdziesiąt trzy A M G oraz łopatki do zmiany biegów. Tutaj mamy przycisk do zmiany trybów jazdy, a dokładniej do zmiany trybów pracy skrzyni. Mamy w aucie też menu A M G, które dodaje nam temperaturę oleju, wyświetlany nad tym bieg. W następnym kroku menu mamy Dokładne napięcie, jakie jest, jakim ładowany jest akumulator oraz możemy mierzyć czasy okrążeń, co ciekawe. Mercedes jak to Mercedes, nawet po włączeniu kontroli trakcji, której przycisk znajduje się dokładnie w tym miejscu, nie pozwoli nam na nic więcej, ponieważ jest to nadal wygodne auto, które nie zachęca nas do szarży, tylko spokojnego pokonywania kilometrów. Jeśli chodzi o test wykonania wnętrza, wypada on naprawdę na piątkę z plusem. Jeśli chodzi o wykonanie plastików, tutaj naprawdę ciężko znaleźć, wkładam to naprawdę dużo siły aktualnie, ciężko znaleźć element, który będzie nam trzeszczał. Jakość wykonania wnętrza w tych Mercedesach jest naprawdę wysoka i naprawdę nie odbiega od nowych S-klas. Mamy oczywiście szyberdach. E, tutaj znajduje się przycisk do szyberdachu oraz, co ciekawe, tylne światełko na tylną kanapę uruchamiamy tutaj, a nie pasażer, e, co pokazuje, że jest to auto dla kierowcy, a nie dla pasażera. Mimo że jest to auto dwudrzwiowe, e, jest to pełnoprawne auto czteroosobowe. Ja jestem w stanie sam za sobą jak najbardziej komfortowo usiąść e, oraz osoby wyższe ode mnie też z tyłu czują się komfortowo i jest tam naprawdę e, wygodnie. Z tyłu mamy również podłokietnik oraz dwa wysuwane cup holdery. Co jest bardzo ciekawe, e, mimo że jest to auto dwudrzwiowe, jest to auto stricte dla kierowcy. Z przodu mamy jeden cup holder, e, a z tyłu są dwa. Z tyłu mamy również nawiewy klimatyzacji, jak i mocowania fotelika Isofix. Przechodząc dalej do pozycji za kierownicą, e, mamy tutaj w pełni regulowane elektrycznie fotele z pamięcią i to muszę przyznać, jest to pierwsze auto, w którym naprawdę znalazłem dla siebie pozycję wygodną w dwustu procentach. Ilość e, ustawień oraz to, że możemy dostosować sobie ucisk tego fotela, jak on nam będzie ściskał e, plecy tutaj boczki, e, jak i podparcie lędźwi, które jest tutaj również, jest ono sterowane e, pneumatycznie przez te poduszeczki, które są tam zawarte w fotelu i się wysuwają. E, jeśli chodzi o pozycję za kierownicą, jest ona naprawdę bardzo dobra. Jeśli chodzi nad głową, mam tutaj dużo miejsca, wchodzi cała dłoń właściwie, jeszcze z kciukiem. E, osoba wyższa jak najbardziej jest w stanie tutaj komfortowo podróżować. Fotel jest aktualnie ustawiony w najniższej pozycji i naprawdę czujemy się tutaj komfortowo. Przejdziemy teraz do części, która pewnie większość osób interesuje najbardziej, a natomiast y, jazda. Uczucie z jazdy, komfort, y, powie, powiedziałbym tak, jeśli chodzi o komfort, to jest auto naprawdę niesamowicie wygodne, y, ciche w środku, mimo szyb bezramkowych. E, wydech, słychać go delikatnie, aczkolwiek jest to właśnie ten moment, kiedy słyszymy i wydech, i silnik, a nie tylko wydech. E, to jest pełna seria. Mamy tutaj oryginalne tłumiki, tutaj nie było nic rzeźbione. Tak jak to auto wyjechało z fabryki, e, tak jest nadal. E, dalej, jeśli chodzi o Drugą rzecz, która jest bardzo ważna w tym momencie w autach typu Gran Turismo, czyli pierwszy jest komfort, drugi to wrażenia z jazdy. Jeśli chodzi o wrażenia z jazdy, jest to auto naprawdę niesamowite pod względem tego, co dostajemy za daną cenę. Mamy tutaj to zawieszenie sportowe, jest ono o dwadzieścia milimetrów niższe oraz mocniejsze. Z tego, co czytałem i dowiadywałem się na ten temat, mocniejsze są bodajże stabilizatory. Jeżeli się mylę, to na pewno ktoś w komentarzach napisze dokładnie, o co tam chodzi. Ale prowadzenie. Auto prowadzi się jak po sznurku. Mamy założone na koła opony Michelin Pilot Sport cztery, które jak są zimne przy niskich temperaturach nie kleją zbyt dobrze, ale jeżeli już się rozgrzeją, dogrzeją i te temperatury powietrza są troszeczkę wyższe, kleją jak złe. Naprawdę ciężko zgubić trakcję y, tym autem. Mimo tego, że ją wyłączymy, to i tak będzie nas trzymała opona i też systemy, ponieważ jest to jednak Mercedes i Mercedesy znane są z tego, że ta trakcja, mimo to, że ją wyłączymy, nadal jest i trzyma nas w ryzach przyzwoitości. Auto też swoje waży, waży tysiąc sześćset piętnaście kilogramów na sucho, więc nie jest to mało, ale no nie jest to auto typowo sportowe, tak jak odpowiedniki B M W E czterdzieści sześć Coupe na przykład. Aczkolwiek nie wiem, czy możemy to tak do końca porównać. Mimo że auto, którym jadę, jest zbudowane na płycie podłogowej C-klasy, z nadwoziem tak naprawdę E-klasy, jest to taki miks tych dwóch aut, jest naprawdę wygodne, a dzięki temu, że mimo wszystko jest to zawieszenie, płyta podłogowa C-klasy, ceny części są troszeczkę niższe niż jeżeli by była to E-klasa w pełni. Oraz co ważne, co było dla mnie bardzo ważne przy zakupie auta, żeby to nie był Airmatic. Ja nie chciałem Airmatica z tego względu, że nie potrzebuję auta aż tak komfortowego. Chciałem auto, które będzie się bardzo dobrze prowadziło, stąd też decyzja o pakiecie A M G w tej wersji limitowanej Evolution z tym zawieszeniem. Oczywiście to zawieszenie można było dokupić sobie jako opcję i można to było mieć w każdej innej wersji. To zależało od konfiguracji samochodu, <clears throat> tego co tam chcieliśmy mieć podczas kupna. Jak pewnie większość z Was zauważyła na przebitkach, na boku wersja wyposażenia jest oznaczona jako Elegance, ale mamy w środku dosłownie wszystko. Wygląda to w ten sposób, że w Mercedesie mogliśmy wziąć sobie wersję Elegance i dołożyć tak naprawdę to, na co nam pozwalał portfel. Przez to też jest ta plakietka. Mimo tej wersji Evolution A M G, nie mylić ze Sport A M G, która była w innych wersjach.
E, w innych modelach, przepraszam. Jeśli chodzi o jazdę tym samochodem, tak jak wspomniałem wcześniej, mamy tryby skrzyni biegów, mamy komfortowy oczywiście, mamy tryb sportowy oraz manualny. Tutaj customowo został dołożony tryb Agility. Jest to taki odpowiednik Sport Plusa, e, gdzie silnik kręci nam się znacznie wyżej, e, i jest większe ciśnienie na skrzyni, przez co szybciej zmienia te biegi. Co ciekawe, e, skrzynie siedem G Tronic Plus, z tego co czytałem, z tego co się dowiadywałem, e, są to pierwsze skrzynie, e, hydrokinetyczne o sterowaniu elektronicznym, e, które były w stanie zrzucić tak naprawdę dwa biegi naraz. I one nie zrzucają stricte dwa biegów od razu, tylko robią to po kolei. Tak jak, e, jest to znane ze skrzyń D S G, że mamy zapiętą piątkę, wciskamy kickdown, mamy od razu trójkę. Tutaj wygląda to w ten sposób, że mamy, jedziemy przykładowo na piątce, wciskamy pedał gazu, skrzynia po-, przy mniej więcej pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procentach, e, naciśnięcia gazu zrzuca nam jeden bieg, po czym zrzuca nam jeszcze jeden i de facto redukujemy dwa i czujemy, czujemy tak, jakbyśmy zredukowali je, e, od razu, tak? E, jest to bardzo fajne uczucie. Jeździłem samochodami ze skrzyniami D S G i tam nie podoba mi się właśnie to, te szarpnięcie tą skrzynią. E, co też bardzo fajne, jeśli chodzi o auta z większą pojemnością. E, dam przykład. Mamy Volkswagena jeden cztery T S I, skrzynia D S G. E, tam osiągi samochodu są, powiedzmy, to nadrabiane tą skrzynią biegów, że wciskamy gaz, on rzuca biegi, e, żeby właśnie, e, było to uczucie przyspieszania. Tutaj mamy teraz trzeci bieg, wciskam gaz do pięćdziesięciu procent, rozpędzamy się, skrzynia nadal nie zredukowała biegu. To jest bardzo fajne, że to auto jedzie z momentu, a nie właśnie ze skrzyni biegów. E, dlatego też, e, jak się mnie znajomi pytają, jakie auto kupić, powiedzmy, to mówię, kurczę, nie bój się większego silnika. Większy silnik nie znaczy, że pali, będzie palił więcej, ale dzięki temu, że nie ma tutaj turbosprężarki, e, jest to naprawdę prosta konstrukcja, nie ma się co zepsuć. I to jest ta zasada, jeśli nie, nie mamy czegoś, co się potencjalnie może zepsuć, nie mamy ryzyka jakichś tam kosztów. A jeśli chodzi o te koszty, jak wspomniałem wcześniej, auto jest serwisowane w A S O oraz w serwisie, który specjalizuje się w Mercedesach. E, serwis skrzyni biegów, który należy wykonywać co te sześćdziesiąt tysięcy kilometrów mniej więcej, e, tak naprawdę obdzwoniłem kilka warsztatów, w A S O wyszedł najtaniej. Więc nie bójmy się zadzwonić do A S O, e, sprawdzić tej ceny, bo czasem niektóre części czy usługi wychodzą naprawdę de facto najtaniej. Jeśli chodzi też o serwisowanie auta w A S O, później przy ewentualnej odsprzedaży dalej mamy tą historię. Ja mam osobiście, e, całą kolekcję dokumentów z A S O z, od dwa tysiące dwunastego roku do dnia dzisiejszego tak naprawdę, kiedy auto było na ostatnim serwisie, mniej więcej w marcu.
E, I naprawdę warto, bo takie auto ma większą wartość i wiemy, co z tym autem jest, zwłaszcza kiedy mamy wersję specjalną, taką jak tutaj, e, że jednak warto o to zadbać i mimo tego przebiegu dwie-, dwustu dwudziestu czterech tysięcy kilometrów, to auto naprawdę jeździ bardzo fajnie, zachowuje się jak nowe i nie ma się do czego przyczepić, więc nie bójmy się tych wyższych przebiegów, bo wyższy przebieg nie oznacza tego, że auto będzie w gorszym stanie. Teraz pokażę Wam, jak to będzie przyspieszało. Prze-, przełączymy w tryb manualny. E, jak się zatrzymamy, auto ruszy z dwójki, e, z jedynki, przepraszam, a tak to z dwójki. Także zrobimy tak, start zatrzymany, jedyneczka właśnie nam się wbiła i po prostu wciskamy gaz. Jest to auto naprawdę, które potrafi fajnie przyspieszyć, jednocześnie będąc nadal wygodne i komfortowe. Tutaj będziemy mieli większy kawałek może. Spróbujemy jeszcze raz. Włączymy sobie kontrolę trakcji, żeby ta skrzynia nam nie muliła. I mamy tak, skrzynia, olej w silniku rozgrzany do dziewięciu, do dziewięćdziesięciu jeden stopni, więc już na spokojnie możemy sobie jechać. E, kontrola trakcji jest wyłączona, wciskamy jedynkę i właściwie ten samochód robi z nami co chce. Na pewno było to widać. E, I to jest tylko trzy i pół litra. Tylko i aż tak naprawdę. I jest to moim zdaniem pojemność i moc, która jest idealna na daily. E, to jest auto, które w trasie będzie ekonomiczne, ale be-, bezpiecznie kogoś wyprzedzimy. E, i nie ma się czego bać, że nie zdążymy, że ktoś będzie nas poganiał światłami, bo wciskamy wtedy gaz, skrzynia nam redukuje bieg i po prostu bawimy się z taką osobą w znikający punkt. E, jeśli chodzi o awaryjność tego samochodu, e, tak jak wspomniałem, był on serwisowany przez cały swój żywot w Polsce, jak i oczywiście w Niemczech wcześniej. E, nic się z tym samochodem nie dzieje. Wszelkie jakieś usterki, które potencjalnie mogą tutaj występować, nie występują. Jest to kwestia regularnej zmiany oleju, e, nie przeciągania tego. I też warto napomnieć, że jest to auto z czasów, kiedy nie było olejów long life, e, i te oleje wymieniało się co te dziesięć piętnaście tysięcy kilometrów, były zalecenia od producenta i to po prostu działa. E, jest tutaj olej lany pięć W czterdzieści Mercedesa, czyli Petronas. E, tak jak to Mercedes zaleca, ja taki olej też zalałem. Wszystkie części są, e, oczywiście oryginalne, zakładane po to, żeby utrzymać to auto w oryginale. E, i oczywiście utrzymać jego wartość. Jeśli, właśnie, jeśli chodzi, <clears throat> jeśli chodzi o ceny Mercedesów C L K w Polsce i w Europie, to jest temat rzeka, ponieważ, y, na znanym portalu ogłoszeniowym ceny wahają się od nawet myślę dziewięciu do jedenastu tysięcy do nawet pół miliona za wersję Black Series.
Ceny modelu C L K w Polsce, jak i w Europie wahają się na poziomie około od dziesięciu nawet tysięcy złotych za wersję przedliftową z jakimś dieslem pod maską, która będzie w stanie naprawdę zostawiającym bardzo dużo do życzenia, do nawet pół miliona za wersje już kolekcjonerskie, czyli C L K sześćdziesiąt trzy Black Series, które oczywiście było przez wiele lat safety carem w wyścigach Formuły pierwszej, przez co też moim zdaniem model ma tam jakąś swoją historię z motorsportem i jest on tam dla fanów czymś, czymś więcej po prostu, tak? Są ludzie w Polsce, którzy dokładają pakiety wizualne właśnie Black Series, poszerzenia oraz spoiler. Aczkolwiek ja tutaj absolutnie tego nie będę robił, ponieważ auto jest całe w oryginale i nic dodać, nic ująć, tak? Oryginał to oryginał, oryginałem zawsze będzie i zostanie. Mamy oczywiście te łopatki do zmiany biegów. Powiem tak, jest to generalnie bajer, ale to jest taki fajny bajer, który fajnie wygląda, mimo wszystko cieszy oko i fajnie go mieć, tak? Wersje zwykłe miały za kierownicą takie przyciski, które no nie do końca fajnie działały, bo jednym przyciskiem klikając w jednym miejscu można było zmienić do góry, w drugim miejscu klikając zmienić w dół. E, także nie jest to do końca fajne. Tutaj mamy klasyczne manetki, lewa w dół, prawa w górę. Jest to naprawdę bardzo fajny bajer, bardzo ciekawy. A wracając jeszcze do zawieszenia, przejeżdżamy właśnie przez próg zwalniający. E, jest ono sztywniejsze znacznie, tak? Ale dzięki temu auto się prowadzi naprawdę świetnie. Za chwilkę zrobimy test łosia e, i pokażę Wam, jak to się trzyma, bo naprawdę to auto jest bardzo ciężko wytrącić z równowagi. No chyba że jedziemy już na letnich oponach, mamy około dziesięć stopni i te opony są nierozgrzane, no to wtedy tak, wtedy e, łatwo to wywrócić. I powiem tak, mimo że mamy tutaj tylko niecałe tam trzysta koni, e, auto bezproblemowo jest w stanie spalić trochę gumy e, oraz ruszyć z piskiem opon. E, jak najbardziej to auto też nadaje się na tor, myślę. E, sam nim się wybiorę. E, może jak kiedyś będzie okazja opowiedzieć o tym, to na pewno o tym opowiem. Teraz sprawdzimy test łosia. Rozpędzimy się do tych pięćdziesięciu na godzinę i szarpniemy mocniej samochodem. Także mamy gaz, pięćdziesiąt na godzinę. Teraz tak. Auto naprawdę trzyma się świetnie. To, co ja robię kierownicą, to auto od razu przenosi na, na koła. Jest to zasługa właśnie tego bardzo precyzyjnego układu kierowniczego, który, mimo że jest to Mercedes, jest naprawdę świetny. Wiadomo, S-klasa na przykład na R-Matiku nie będzie się zachowywała tak perfekcyjnie jak ten właśnie model. Podsumowywując całość, czy kupiłbym to auto ponownie? Tak i tak. Jestem z niego bardzo zadowolony i uważam, że każda złotówka wydana na benzynę, aby po nie pojechać, była tego warta. E, to między innymi zasługa dwóch poprzednich właścicieli, którzy dbali o to auto i zachowało się ono do dzisiaj w takim stanie, w jakim właściwie wyjechało z fabryki. Komu bym polecił to auto? Tak naprawdę każdemu, czy to ma być pierwsze auto w domu, czy drugie auto w domu. E, jest to moje daily.
I naprawdę uważam, że jest to praktyczny i wygodny samochód. Mamy rozkładaną kanapę, przez co przewieziemy nim właściwie wszystko. Mamy też Isofix, jeśli ktoś ma dzieci, może zamontować z tyłu fotelik. A jeśli chodzi o te minusy, przez które bym wahał się nad zakupem, to tylko i wyłącznie fakt, że trzeba dbać o uszczelki w szybach, jeśli auto stoi na zewnątrz, i regularnie je smarować silikonem, żeby po prostu nam nie przymarzły, bo wtedy po prostu do auta nie wsiądziemy. To by było na tyle. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam troszeczkę dany model i kogoś zachęciłem do zakupu, komuś może uświadomiłem, że to auto nie dla niego. E, dziękuję bardzo za zaproszenie do odcinka i mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze z innymi ciekawymi samochodami, które kiedyś może będę miał. Dzięki, cześć!